Dlaczego założyłem Retinę? Bo bardzo chciałem dać swoim pacjentom co najlepsze w okulistyce. Postanowiłem założyć szpital, w którym personel będzie życzliwy, uśmiechnięty i pomocny, a pacjenci będą się czuć bezpiecznie i wygodnie. Chciałem dać moim pacjentom dostęp do najlepszego sprzętu okulistycznego i możliwość wykonania badań w krótkim czasie, najlepiej podczas jednej wizyty. I bardzo zależało mi na tym, żeby nasi lekarze i reszta personelu medycznego byli zawsze na bieżąco z najnowszymi osiągnięciami medycyny. My naprawdę cały czas się kształcimy. Od 20 lat nasi pacjenci leczą się u nas, a także z całym zaufaniem przyprowadzają do Retiny rodzinę i przyjaciół, co potwierdza, że udało mi się stworzyć miejsce przyjazne i pomocne. Po prostu dla ludzi. Zapraszam Państwa do Retiny.